dwadzieścia dwie minuty do godziny dziewiątej. Czas po raz kolejny wykręcić numer w Radiu Rekord. Już jest sygnał. Czekamy na Pawła, żeby odebrał. Ciekawe, czy się uda mu.
Halo?
Dzień dobry, dodzwoniłem się do pana Pawła.
Tak, o co chodzi?
Witam serdecznie, Mirosław Jesz, Logistic Manager firmy Trans International Racing Corporation, w skrócie T I R. Chciałem z panem porozmawiać na temat współpracy z naszą firmą.
No, a co ja mogę mieć do tego?
Proszę pana, my współpracujemy z większością szkół nauk jazdy. Wiemy, że pan robi sobie teraz prawo jazdy na kategorię C plus E i chcielibyśmy zaproponować współpracę na trasach międzynarodowych.
Aha. Mhm. Ale na trasach międzynarodowych.
Tak, dokładnie.
Ale wie pan, że no na razie to ja jestem w trakcie robienia. Jak zdam, to niech pan się postara zadzwonić na przykład w styczniu, bo około stycznia będę miał y, drugie podejście do egzaminu tego na kurs przewozu rzeczy.
Proszę. Tak, proszę pana, tylko wie pan, tu jest teraz trudna sytuacja z dobrymi pracownikami. My po to nawiązaliśmy współpracę z tymi szkołami jazdy, żeby tych kursantów już wyłapywać, podpisywać umowy.
Kuda ty idziesz? Jak ty jedziesz tym tirem?
Przymknij okno.
Nowiuszki tir.
Przymknij okno, jak możesz.
Ale widzisz, jak jedzie?
Także, przepraszam pana, przepraszam pana.
Rozwali tira nowego.
Także chcemy tutaj już wcześniej kierowców, powiedzmy sobie, tak jakby zaklepać już, żeby z nami współpracowali.
Rozumiem, ja zdaję, rozumiem, zdaję sobie z tego sprawę, tylko że wie pan, jak ja będę miał C, to ja będę mógł decydować, y, gdzie i co i jak pójść.
No jak on cofa, zobacz.
Bo na razie to y, jest pan drugą, drugą, drugą firmą, która y, oferuje mi tutaj pracę i, i ten, ale mówię, no, jak będę miał papier w ręku, wtedy będę otwarty na propozycje i nie ma problemu.
Tak, tym się, tym się proszę, tym, tym się proszę nie martwić. Proszę pana, ja powiem panu, o co nam chodzi. My byśmy chcieli z panem tu podpisać taką już umowę wcześniejszą. My wtedy, jeśli pan tą lojalnościową umowę z nami podpisuje, to jest na okres trzech lat, także to nie jest dużo. Płacimy panu za kurs wtedy, zwracamy koszty wszelkie tego kursu. Pensję dostaje pan już wtedy, by była od grudnia, już naliczana pensja z naszej firmy dla pana.
Chłopaku, ty się nie zastanawiaj, wiesz to.
Zapewnimy ewentualnie kurs języka, także no tutaj wie pan, są naprawdę rzeczy, które no nie, nie warto się zastanawiać. No.
Y, Ja rozumiem, ja jestem, y, jak to panu powiedzieć, y, u mnie słowo droższe od pieniędzy. Jeżeli pan mówi, zadzwoni i ja będę już miał wszystkie papiery, egzaminy zdane, y, nie ma problemu, możemy przejść do współpracy i podpisać jakiekolwiek umowy.
Tak, tylko proszę pana, tu jest, tu jest taki warunek, że...
Na razie, na dzień, chwilę obecną y, nie będę panu gwarantował i nie będę panu obiecywał, że ja na przykład do lutego czy tam do końca stycznia zrobię y, uprawnienia i będę
Dobra,
Tutaj dla nas, proszę
jechał.
re rezygnujemy z pana.
pana, tutaj dla nas, dla nas nie ma, nie ma to najmniejszego znaczenia. Wie pan co, ja przełączę tutaj pana do naszego logistic managera z, z właśnie z tych tras, na które by pan jeździł. Sasza się nazywa, to jest, to są trasy, wie pan, Rosja, Kazachstan, Uzbekistan, Chiny, także bardzo, bardzo ciekawe.
To
Dzień dobry panu.
Ja
proszę, proszę.
Dzień dobry panu.
rozumiem, ja rozumiem, ale wie pan co, mówię, no ja jestem teraz obecnie w pracy i, i chwilę, chwilę mam akurat na przerwie jestem.
Dzień dobry. Dzień, dzień dobry panu. Dzień dobry panu. Pan, pan poczeka chwilę, da pan po, po, powiedzieć. W Rosji był pan kiedyś? A? Był pan?
Byłem, byłem, witałem, byłem, witałem się nawet z panem Putinem, tym pierwszym, który był wybrany tym, bo teraz to jest obecnie czwarty jego sobowtór.
Był pan. O, no, to się dobrze składa. A pić lubi?
Także proszę pana, ja byłem, proszę pana, człowiek nie wielbłąd, pić musi.
A pić lubi pan? Lubi pan pić? <laughs> Ale w czasie jazdy nie wolno, to wie pan. A tam proponują co chwilę.
A w czasie jazdy nie, ale na dłuższych weekendowych postojach można.
Tam co chwilę proponują.
Z niewielkim umiarem.
A bić się umie? Karate jakieś, Krav Maga.
Pić? Proszę pana, Kung-Fu Pandę to ja oglądałem dwanaście razy. Wszystkie ciosy znam.
A pozwolenie zapytaj.
A ciosy ćwiczyłem, ciosy karate ćwiczyłem na bracie.
<laughs>
Czy ma pozwolenie na broń, zapytaj jeszcze, bo się przydaje czasami.
O, bo akurat flintę mam, tylko zamek wylata.
To się nadaje do Rosji. Bierzemy, bierzemy, dawaj, dawaj go do Rosji.
Bierzemy, bierzemy. Ja ty z nami.
Ja pożalta i te, dobra panowie, nie mogę teraz już, bo muszę iść do tego.
Dobra, Paweł, po...
Zadzwońcie za...
Paweł, słuchaj.
pozdrawiamy cię serdecznie.
Radio Rekord, słuchaj Radio Rekord.
Okej.
Oj, uciekł nam Paweł.
Ups, <laughs> zadzwoniliśmy jeszcze raz do Pawła, żeby z nim e, pogadać. Halo, Paweł.
Halo, Paweł.
Witam serdecznie, jak tam zdrowie?
To Radio Rekord było, wkręcało cię.
Tak?
Tak.
Tak jest, tak jest. Za szybko się rozłączyłeś, nie zdążyliśmy ci powiedzieć. Pszczółka cię wkręciła, słuchaj, koleżanka.
Kojarzysz pszczółkę?
Poważnie?
<laughs> Tak, tak, ona dała na ciebie
Poważnie.
Witam.
zlecenie.
Serdecznie pozdrowienia dla niej.
<laughs>
<laughs> My też pozdrawiamy. Mamy, pa- mamy nadzieję, Paweł, że poprawiliśmy ci trochę humor.
I że faktycznie znajdziesz tę pracę i będziesz...
No bardzo zajebiście, to, to tak wyrazić się. No nie sądziłem, że zostałem tak mocno wkręcony przez nią. No ale to, jak to mówią, będzie rewanż.
No widzisz.
<laughs> No to my czekamy na zgłoszenie teraz na pszczółkę. Na Dorotę, tak? Z tego, co kojarzymy.
Tak, na Dorotę. Świetnie, dziękuję i pozdrawiam cały Radio Rekord, wszystkich słuchaczy, wszystkich z firmy Mol na Kieleckiej.
Dzięki. Tak?
Róbcie zakupy, będziecie bardzo zadowoleni.
Starasz się, widzę, o premię świąteczną.
Spotkacie tam mnie właśnie, całego głównego kierownika magazynu.
Dzięki, wszystkiego dobrego, wesołych świąt.
Pozdrawiamy. Trzymaj się, Paweł. Wesołych świąt. Hej, cześć.
Pozdrawiam serdecznie i wesołych świąt.